A tymczasem informacja, że został zdyskwalifikowany Władimir Zografski.
A zanim jeszcze pojawił się na belce startowej.
Tak, a więc teraz w powietrzu Andrzej Stękała. Pięknie, 137,5 metra podczas skoku treningowego, czym wywołał wielki aplauz publiczności. A teraz także skacze daleko. Brawo! Takie skoki są potrzebne. 129,5 metra, więc najdłuższy jak na razie skok w kwalifikacji. Andrzej Stękała 8,8 punktu będzie miał dodany reprezentant Polski. Wielkie brawa dla Andrzeja Stękały. 27 miejsce w Engelbergu, kiedy debiutował w zawodach Pucharu Świata. Każdy z naszych skoczków potrzebuje tej dobrej próby, która wleje tej wiary, że można, że da się skoczyć, że można nawiązać rywalizację w tym sezonie w zawodach Pucharu Świata. I to, o czym wspominaliśmy, wszyscy liczą na to, że Wielka Krokiew Zakopane i ta magia, atmosfera, ta publiczność wspaniała, która tutaj się gromadzi, spowoduje, że tak właśnie będzie. Jest na pierwszym miejscu Andrzej Stękała.